Leżę wygodnie, zamykam oczy, rozluźniam wszystkie mięśnie. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Wszystko staje się mało ważne i odległe. Nie myślę o niczym. Odczuwam spokój, głęboki spokój. Zagłębiam się w łagodną ciszę. Rozluźniam prawą rękę. Moja prawa ręka staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już tak ciężka, że nie mogę nią poruszyć. Moja prawa ręka rozluźnia się. Rozluźniam lewą rękę. Moja lewa ręka staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już tak ciężka, że nie mogę nią poruszyć. Moja lewa ręka rozluźnia się. Rozluźniam obie ręce. Moje obie ręce stają się ciężkie, coraz cięższe. Są już tak ciężkie, że nie mogę nimi poruszyć. Moje obie ręce rozluźniają się. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Rozluźniam kark i szyję. Moja szyja i kark stają się ciężkie, coraz cięższe. Są już tak ciężkie, że nie mogę nimi poruszyć. Moja szyja i kark rozluźniają się. Rozluźniam głowę i twarz. Rozluźniam szczękę, skronie, oczy. Moje czoło wygładza się. Moja głowa i twarz stają się ciężkie, coraz cięższe. Są już tak ciężkie, że nie mogę nimi poruszyć. Moja głowa i twarz rozluźniają się. Oddycham lekko, równo, spokojnie.
Rozluźniam klatkę piersiową. Moja klatka piersiowa staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już tak ciężka, że nie mogę nią poruszyć. Moja klatka piersiowa rozluźnia się. Rozluźniam brzuch. Mój brzuch staje się ciężki, coraz cięższy. Jest już tak ciężki, że nie mogę nim poruszyć. Mój brzuch rozluźnia się. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Rozluźniam plecy. Moje plecy stają się ciężkie, coraz cięższe. Są już tak ciężkie, że nie mogę nimi poruszyć. Moje plecy rozluźniają się. Rozluźniam cały tułów. Mój tułów staje się ciężki, coraz cięższy. Jest już tak ciężki, że nie mogę nim poruszyć. Mój tułów rozluźnia się. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Rozluźniam miednicę. Moja miednica staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już tak ciężka, że nie mogę nią poruszyć. Moja miednica rozluźnia się. Rozluźniam prawą nogę. Moja prawa noga staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już tak ciężka, że nie mogę nią poruszyć. Moja prawa noga rozluźnia się. Rozluźniam lewą nogę. Moja lewa noga staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już tak ciężka, że nie mogę nią poruszyć. Moja lewa noga rozluźnia się. Rozluźniam obie nogi. Moje obie nogi stają się ciężkie, coraz cięższe. Są już tak ciężkie, że nie mogę nimi poruszyć. Moje obie nogi rozluźniają się. Oddycham lekko, równo, spokojnie.
Rozluźniam całe ciało. Całe moje ciało staje się ciężkie, coraz cięższe. Jest już tak ciężkie, że nie mogę nim poruszyć. Całe moje ciało rozluźnia się. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Całe moje ciało jest przyjemnie odprężone i bezwładne. Mój brzuch staje się ciepły. Promieniuje ciepłem na całe ciało. Moja prawa ręka staje się ciepła, coraz cieplejsza. Jest bardzo ciepła. Moja lewa ręka staje się ciepła, coraz cieplejsza. Jest bardzo ciepła. Moje obie ręce są ciepłe. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Moja prawa stopa staje się ciepła, coraz cieplejsza. Jest bardzo ciepła. Moja lewa stopa staje się ciepła, coraz cieplejsza. Jest bardzo ciepła. Moje obie stopy są ciepłe. Całe moje ciało jest ciepłe. Tylko moje czoło pozostaje chłodne, jakby owiewał je chłodny wiatr. Moje serce bije spokojnie i miarowo. Czuję spokój. Moje serce bije spokojnie i miarowo. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Odczuwam spokój, głęboki spokój. Ten spokój zostanie we mnie. Daje mi on siłę i pewność siebie.
Teraz czuję się jak po przebudzeniu z krzepiącego snu. Uczucie bezwładu powoli ustępuje i znika. Poruszam rękami, poruszam głową i tułowiem. Poruszam nogami. Poruszam całym ciałem. Otwieram oczy. Jest mi lekko, jest mi dobrze.